Hej widzowie, czy wiedzieliście, że jest inny sposób na zdecydowanie większe ognisko? Bo ja tak. Najpierw musicie ulepszyć ławkę do trzy, żeby mieć odblokowane latarki. Potem musicie ją kupić i na przykład tutaj sobie dajecie, nie? Nie wiem, gdzieś tak najdalej jakbyście mogli. Mm. I na przykład tutaj i powiększa wam się ognisko. I robicie tak przez ogólnie mm, dłuższy czas i macie bardzo, bardzo duże już ognisko. Wczoraj robiłam tą metodę i serio bardzo dobrze idzie. A właśnie, jeśli jesteście ciekawi, jak będzie wyglądała taka większa baza, to zostańcie na kolejny filmik, bo kolejny filmik też już wkrótce będzie. Będzie raczej wieczorem, a ja się już z wami żegnam. Pa, pa!